Najwyższe szczyty Afryki. Robert Gondek, zapraszamy.
Państwa chciałem zabrać bardziej w góry, troszeczkę więcej o tych górach opowiedzieć, ponieważ wymyśliłem sobie jakiś czas temu projekt, który nazwałem W drodze na najwyższe szczyty Afryki.
Zodre, Nananai, Nanane, Nana Université Société Africaine.
Po raz pierwszy w Afryce byłem w roku dwa tysiące, wtedy kończyłem studia i wtedy znajomi namówili mnie na podróż do Republiki Południowej Afryki. Wybrałem się w tą podróż, odwiedziłem mojego przyjaciela, spędziłem trzy tygodnie podróżując po R P A, Lesotho, Swazilandzie. Bardzo mi się podobało. Później przez parę lat nie mogłem wrócić do Afryki, nie miałem na to środków finansowych i w końcu w dwa tysiące ósmym roku znajomi inni namówili mnie na podróż do Tanzanii po to, żeby spróbować wejść na Kilimandżaro. Zdobyliśmy ten szczyt we wrześniu dwa tysiące ósmego roku. Bardzo mi się to spodobało. Przypomniało mi się też to, co widziałem podczas poprzedniej podróży i stwierdziłem, że to jest coś, co chcę robić. Chcę podróżować po Afryce, chcę oglądać przyrodę, wędrować po górach i wymyśliłem sobie projekt W drodze na najwyższe szczyty Afryki. Staram się zdobyć najwyższą górę w każdym afrykańskim kraju. Początek, tak jak mówiłem, to Kilimandżaro, rok dwa tysiące ósmy. To chyba najpopularniejsza góra w Afryce, na którą stara się wejść bardzo dużo osób. To w zasadzie bardzo łatwe, jeśli chodzi o logistykę, bo przez to, że jest dużo chętnych, jest też dużo firm, które starają się zorganizować takie trekkingi, zarówno w Polsce, jak i na miejscu w Tanzanii. I w zasadzie większość osób, które, które chcą w tej chwili wchodzić na tą górę, korzysta z pośrednictwa jednej z takich agencji trekkingowych, przeważnie w Tanzanii. Jeżeli byśmy chcieli, to możemy bez problemu w tej chwili kupować bilety lotnicze do Tanzanii. Jutro możemy lecieć do tego kraju. Pojutrze prawdopodobnie będziemy mogli już ruszać na szczyt i wszystko będzie zorganizowane przez jedną z takich agencji trekkingowych. Co one robią? One organizują wszystko od A do Z. Organizują nam pozwolenie na wejście do Parku Narodowego, pozwolenie na nocowanie, organizują nam ekwipunek, organizują nam sprzęt kempingowy, wyżywienie, kucharzy, tragarzy, przewodników, no wszystko. My musimy wybrać trasę, którą będziemy wędrować. Tych tras wejściowych na Kili jest kilka. Umbwe, Lemosho, Rongai, chociaż dwie najbardziej popularne nazywają się Marangu i Machame. Ja do tej pory dwa razy wędrowałem na Kilimandżaro, dwa razy korzystałem z drogi Machame. Na Kilimandżaro przeważnie idzie się od pięciu do ośmiu dni. Wędrowałem dwukrotnie drogą Machame w wersji sześciodniowej. Ta wędrówka drogą Machame uznawana jest za najciekawszą pod względem przyrodniczym i też dającą dobrą aklimatyzację.
Rozpoczyna się na wysokości mniej więcej tysiąc siedemset metrów. Tam dojeżdżamy samochodami, tam są przepakowywane nasze bagaże, duże zabierają nasi tragarze, a my idziemy z niewielkimi bagażami, ze, z tym, co jest niezbędne. Wędrujemy każdego dnia od obozu do obozu. Pierwszego dnia wędrujemy mniej więcej cztery godziny przez las deszczowy do obozu położonego mniej więcej na trzech kilometrach. Dochodzimy e, często przemoczeni, bo to jest też e, miejsce, w którym dość często można, e, można, może, może, często pada deszcz. Dochodzimy do tego obozu i po raz pierwszy temperatura spada poniżej zera. Oczywiście będzie dużo zimniej, gdy będziemy w kolejnych obozach. Drugiego dnia wędrujemy do obozu Shira na wysokości mniej więcej trzy tysiące siedemset metrów i tutaj przekonujemy się, jak dużo ludzi jednocześnie wędruje na Kilimandżaro, bo wszystkie te osoby skupiają się właśnie w obozach. Wędrujemy od obozu do obozu, tam się wieczorami spotykamy, tutaj spotykają się też osoby z obsługi naszego trekkingu i proszę sobie wyobrazić, że rocznie na Kilimandżaro stara się wchodzić około sto tysięcy ludzi. Do tego średnio na jednego turystę przypadają trzy do czterech osób, które pomagają w trekkingu, czyli mamy ponad trzysta tysięcy ludzi wędrujących po Parku Narodowym. Tak więc gdy chcemy sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, jesteśmy tylko w ósemkę. Razem z nami są trzydzieści trzy osoby, które pomagają. To są tragarze, kucharze, przewodnicy, cała ta ekipa i teoretycznie, teoretycznie moglibyśmy nie korzystać oczywiście z ich usług, ale w tej chwili oficjalnie jest to nielegalne. W tej chwili oficjalnie powinniśmy korzystać z pośrednictwa jednej z takich firm, które to organizują. Drogi, szlaki są wyraźne. Wędrujemy bardzo często dużo wolniej niż tragarze, którzy w ciągu roku kilkukrotnie, kilkunastokrotnie wędrują na Kilimandżaro. Trzeciego dnia przechodzimy przez tak zwane Lava Tower, przez przełęcz na wysokości około cztery tysiące siedemset metrów. Tam spędzamy parę chwil, godzinę, dwie. Przyzwyczajamy się do większej wysokości, do niższej zawartości tlenu w powietrzu, ale nocować będziemy podręcznikowo nieco niżej. W, w obozie Barranco na wysokości około cztery tysiące metrów. W tym obozie na pewno naszą uwagę zwrócą rośliny. To są gigantyczne lobelie, to są senecje, to są rośliny występujące tylko w górach wysokich w Afryce, na wysokości ponad trzech kilometrów. Można je zobaczyć w Kenii, w Ugandzie, w Rwandzie, w Etiopii, ale oczywiście też tutaj w Tanzanii i w okolicy obozu Barranco jest ich najwięcej. Tutaj nawet są całe lasy składające się z tych wyjątkowych afrykańskich roślin. Niektóre z nich osiągają wysokość nawet dziesięciu metrów. Skoro są wyjątkowe rośliny, są też wyjątkowe zwierzęta. W okolicy obozu Barranco można zobaczyć nektarniki dwuwstęgie, ale przede wszystkim można zobaczyć nektarniki szkarłatnoboczne. To są ptaki, które występują tylko w tej okolicy, tylko w okolicy obozu Barranco. Pierwsze zdjęcie to była samica, drugie to samiec. Nigdzie więcej na świecie.
Spędziliśmy trzecią noc na wysokości około czterech kilometrów, a kolejnego dnia będziemy już wędrować do obozu Barafu na wysokość cztery tysiące siedemset metrów. Do tego obozu będziemy chcieć, będziemy chcieli dojść jak najszybciej, najlepiej około szesnastej, siedemnastej. Troszkę nam się spieszy, bo jak najszybciej chcemy pójść spać, bo kolejny dzień to już jest wędrówka na szczyt. Oczywiście nie idziemy tu szybko, bo już jesteśmy na znacznej wysokości. Tutaj już ta niska zawartość tlenu w powietrzu nie pozwala na szybką wędrówkę. Dochodzimy około godziny szesnastej czy siedemnastej. Staramy się zjeść kolację, o ile nasze żołądki na to pozwalają. Często boli nas głowa, mamy kłopoty ze snem. Staramy się zasnąć, nie zawsze to się udaje. Idziemy szybko spać, bo następnego dnia, w zasadzie jeszcze w nocy, postaramy się wejść na szczyt. Wstajemy około godziny dwunastej. Temperatura czasami spada do minus piętnastu, minus dwudziestu stopni. Ciągle jesteśmy w Afryce, jest ciemno, zimno, idziemy gęsiego do góry zygzakiem i czekamy na słońce. No bo oczywiście wtedy coś zobaczymy, wtedy troszkę zrobi się cieplej, nie będziemy wędrować i widząc tylko nogi osoby, która idzie przed nami, zobaczymy wierzchołek Meru, czyli tą drugą najwyższą górę w Tanzanii, odległą mniej więcej siedemdziesiąt kilometrów w linii prostej. Zobaczymy wierzchołek Mawenzi, drugi najwyższy wierzchołek masywu Kilimandżaro i oczywiście zobaczymy lodowiec. Ten lodowiec widać było wcześniej, ale tu jest rzeczywiście wyraźnie, tu jesteśmy blisko. Nie musimy iść po tym lodowcu, mijamy go z prawej, z lewej strony, chociaż są szlaki prowadzące na lodowiec, można wejść, ale przeważnie ludzie myślą o tym, żeby jak najszybciej wejść na szczyt i jak najszybciej z tego szczytu zejść. To, co na pewno rzuca się w oczy, ja też to widziałem, bo byłem pierwszy raz w dwa tysiące ósmym, drugi raz w dwa tysiące osiemnastym, to to, że tego lodowca jest naprawdę mniej. Jego powierzchnia znaczno, znacząco się zmniejszyła i szacuje się, że zniknie z powierzchni Kilimandżaro mniej więcej około dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. Tak więc szansa na jego zobaczenie jest z roku na rok coraz mniejsza. Część osób wcale nie dochodzi na szczyt. Część osób kończy swoją wędrówkę w miejscu, które nazywa się Stella Point. To jest dopiero pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sześć metrów, ale wiele, wiele osób po prostu stąd zawraca, twierdząc, że to jest po prostu szczyt ich możliwości, zawracają z jednym z przewodników, a część idzie na szczyt. To jeszcze około godziny podejścia, mniej więcej sto metrów do góry. Mniej więcej tyle zajmuje dojście do wierzchołka wolności, do szczytu wolności Uhuru Peak w tłumaczeniu z języka Swahili, a kolejną godzinę zajmuje czekanie w kolejce do zdjęcia, bo tak długo, dużo ludzi jest jednocześnie na szczycie, że po prostu musimy sobie poczekać na naszą kolej, bo każdy robi kilka zdjęć sam z grupą, z kolegą, z pamiątką.
Do Afryki latam nie tylko po to, żeby chodzić po górach. Latam również po to, żeby zwiedzać parki narodowe, żeby fotografować przyrodę. Też należę do Związku Polskich Fotografów Przyrody i szukam wyjątkowych zwierząt, szukam wyjątkowych ujęć, odwiedzam parki narodowe i zwykle te podróże dzielę na dwie części. Pierwsza część to jest ta część górska, druga to część fotograficzna. Odwiedzam różne parki narodowe. Ludzie czasem mnie pytają, po co odwiedzam kolejne, po co wracam do tych samych miejsc. Przecież ja już byłem na safari. Ale przecież te parki narodowe różnią się między sobą, tak samo jak i polskie parki narodowe. Tatrzański to nie to samo co Biebrzański. Różnią się ukształtowaniem terenu, krajobrazami, ale przede wszystkim zwierzętami, które można tam zobaczyć, a to mnie najbardziej interesuje. I gdy po raz pierwszy ruszamy na safari, pewnie usłyszymy, że warto zobaczyć Wielką Afrykańską Piątkę, czyli teoretycznie pięć najgroźniejszych zwierząt afrykańskich. Do tej piątki zalicza się słonie, lwy, lamparty, bawoły afrykańskie i nosorożce czarne. Oczywiście nie jest to do końca prawda, że to są najgroźniejsze zwierzęta Afryki, ale kiedyś myśliwi, którzy zabijali zwierzęta, uznali, że tych właśnie pięć gatunków stwarza największe zagrożenie, gdy zostaną postrzelone, i to pojęcie się przyjęło. Używane jest teraz w celach marketingowych, tak więc szukamy tej wielkiej afrykańskiej piątki w różnych miejscach. Szukamy słoni, które w niektórych miejscach są bardzo liczne, bo można ich zobaczyć kilkanaście tysięcy, na przykład w Parku Narodowym Chobe w Botswanie, a w niektórych parkach narodowych słoni nie zobaczymy w ogóle. Na przykład w Parku Narodowym Nairobi w Kenii nie ma słoni, bo nie ma tam jedzenia dla słoni. Słonie potrafią zjeść gigantyczne ilości roślin w ciągu doby, sto pięćdziesiąt dwieście kilogramów, a tam po prostu tego nie ma. Słonie oczywiście też wyjątkowe są, bo są największe, największe ssaki lądowe świata Afryki z potężnymi uszami, których wysokość osiąga półtora metra, z trąbami, które są nosami, przez które one oczywiście nie piją, ale nalewają sobie wody, wlewają do pyska. No, fantastyczne spotkania, czasami bardzo bliskie, ale nigdy ich nie drażnimy, nie podjeżdżamy, nie niepokoimy, bo to są szalenie niebezpieczne zwierzęta. Z lwami, z lwami spotkanie jest trudniejsze, bo lwów oczywiście jest mniej niż słoni. Ich populacja szacowana jest mniej więcej na dwadzieścia tysięcy osobników. No i te lwy w ciągu dnia to nie pozują nam raczej do zdjęć. Raczej chowają się w cieniu, bo jest za gorąco. One są aktywne przede wszystkim w nocy. Wtedy przeważnie polują, a w ciągu dnia szukają cienia, szukają skał, żeby się pod nimi schować, albo szukają buszu, czyli krzaków, żeby tam przeczekać ten najgorętszy moment, ale oczywiście czasami jest okazja do tego, żeby sfotografować samca z potężną grzywą, który akurat położy się gdzieś niedaleko drogi, którą podróżujemy. I dlatego, żeby zobaczyć te lwy na safari, żeby zobaczyć też inne zwierzęta, na safari ruszamy wcześnie rano, jeszcze przed wschodem słońca. Staramy się jak najdłużej być na safari, bo wcześnie rano, późno po południu jest jeszcze w miarę chłodno i wtedy jest szansa na, na zobaczenie lwów. I oczywiście z samochodu podczas safari nie wychodzimy. Absolutnie jest to zabronione w większości miejsc, no bo lwy doskonale się kamuflują w trawach i możemy ich nie dostrzec. Tak samo jak możemy nie dostrzec lampartów, które upodobały sobie drzewa, krzaki, busz. To jest ich idealne środowisko. Tam siedzą, tam jest chłodniej, stamtąd widać ewentualne jedzenie, które podchodzi zbyt blisko. Tutaj się czają lwy, lamparty, jedyne mięsożerne z tej wielkiej afrykańskiej piątki. Pozostała trójka to oczywiście zwierzęta roślinożerne, ale ciągle niebezpieczne. Bawoły. Bawoły niebezpieczne, dlatego że poruszają się w grupach, w grupach, które liczą czasami nawet tysiąc osobników. Zwykle sobie idą wolno, ale jak coś się przestraszy, biegną, jak będziemy na ich drodze, nie ma szansy, stratują. Największy problem z zobaczeniem jest nosorożców, bo jest ich bardzo mało już, bo ludzie je zabijają, odcinają im rogi i w wielu parkach narodowych po prostu już ich nie ma, bo ludzie zabili wszystkie. W tych miejscach, gdzie jeszcze są, czasami przewożone są do specjalnych rezerwatów, gdzie otrzymują ochronę. Na przykład rezerwat Ziwa w Ugandzie to miejsce, gdzie e, trzymane są nosorożce, gdzie one mają swoich własnych ochroniarzy, pilnujących ich dwadzieścia cztery godziny na dobę. To oczywiście też w stu procentach nie zabezpiecza przed kłusownikami. Ale oczywiście nie tylko Wielka Afrykańska Piątka, nie tylko lwy i lamparty jako drapieżniki. Mamy hieny, mamy szakale, mamy likaony, mamy gepardy. To, co zobaczymy, to i tak jest kwestia szczęścia. Ja na gepardy czekałem kilkanaście lat. Po raz pierwszy gepardy zobaczyłem w rezerwacie Masai Mara dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I to nie jednego, tylko od razu pięć. Pięciu samców, który, którzy tworzyli tak, taką charakterystyczną koalicję. Bracia żyli razem, polowali wspólnie. Guźce, zwierzęta kopytne, żyrafy, różne podgatunki żyraf o charakterystycznych, długich, fioletowych językach, których długość osiąga nawet czterdzieści centymetrów, po to, żeby lawirować pomiędzy kolcami akacji. Charakterystyczne potrafią sobie nawet tym językiem podłubać w nosie. W charakterystyczny sposób też piją z wielką uwagą, bo gdy żyrafa pije, jest w zasadzie bezbronna. Gdyby lew w tej chwili chciał ją zaatakować, Bez problemu to zrobi. Czasami wyglądają, jakby pozowały do zdjęcia rodzinnego. Oczywiście inne kopytne zwierzęta, antylopy, kilkadziesiąt różnych gatunków, które można zobaczyć w Afryce. Mamy buszboki, mamy klipspringery, mamy dikdiki, mamy niale, mamy liczi, mamy oryksy. No, szalona różnorodność. W zależności od tego, gdzie jesteśmy, mamy okazję zobaczyć inne gatunki. Jedne liczniej, liczniejsze, niektóre bardzo rzadkie. Chyba najbardziej znane antylopy, które możemy zobaczyć w Afryce, to antylopy gnu. To one co roku wyruszają w swoją wielką migrację, przemierzając równiny Serengeti, rezerwat Masai Mara w poszukiwaniu terenów zielonych. Wędrują w stadach liczących po kilkadziesiąt tysięcy osobników. Co roku wędruje prawie dwa miliony antylop w poszukiwaniu tych terenów zielonych. Bardzo dużo po drodze ginie z wyczerpania, z głodu, z pragnienia, zabijane przez drapieżniki. I oczywiście zebry, bardzo charakterystyczne, występujące w prawie każdym parku narodowym. Bardzo często zebry spotyka się w towarzystwie antylop gnu, bo one nawzajem ostrzegają się przed niebezpieczeństwami. Gdy obserwujemy stado, widzimy takie czujki charakterystyczne rozstawione na końcach stada. No, bardzo dziękuję Państwu za spotkanie. Przepraszam tutaj za zakłócenia. Dziękuję bardzo.